Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj ze mną MatraX i Dorotka.
Ejo.
Cześć.
Tak, i jest to kolejna mapa horror z gry Garrys Mod o nazwie, już zapomniałem, Apartament Hallway.
Apartment.
Yeah!
Nie, boy.
Dobra, to idziemy.
Idziemy.
Zamknięte. Zamknięte.
A ja w sumie możesz wejść do środka i będziemy ci pchać.
Jakie dywany tutaj są, słuchajcie. Zielona podłoga.
E, co to jest?
No. <laughs>
O
Gra? Nie chciałem krzesła. Nie da się tego kliknąć.
Co grasz?
Ja idę. Nie wiem.
A właśnie latarkę sobie włączę, bo zauważyłem, że ciemne są te mapki.
Kurde, coś tam trzeba zrobić. To są rury. Komputer, może krzesło.
Przesyło.
Może za tym jest ten. Nie.
Co, żebym tutaj włączyłem. No.
Nie ma ukrytych przejść.
Może worki na śmieci trzeba posprzątać.
<laughs> Nie wiem, ale...
Takie powinny być zadania w prawdziwych horrorach.
Hmm.
Nie, ale znowu mi noclip nie działa. Ja w ogóle czekaj, czy ja przypadkowo ustawiałem, żeby noclip nie działał? Tak, brawo ja. Eee... Jaka jest komenda na noclip?
Nie wiem. Może no clip enable? Albo goat mode jeden.
No...
Nie.
Noclip. Noclip jeden.
Ech, cały czas mi się włącza ten generator.
Noclip zero.
Czekacie przede mną. Owy.
No ta skrzynia jakaś podejrzana. Niby da się ją otworzyć, ale się nie otwiera.
Niech ktoś zagra we mnie.
Kombo. <laughs>
Ej, nie bij.
Tak, bo to jest irytujące.
Właśnie, wezmę sobie od razu też ten mm, crowbar.
Niszczymy fajne meble.
Mocna szafa. <laughs>
Fajne meble niszczymy. Takie meble to pewnie po tysiąc chodzą.
Się mapa nie zaczęła, my już nie wiemy co robić. Chyba że ta mapa na tym polega, nie?
Czy mamy wszystko psuć?
Może jest tu jakaś, nie wiem, ściana. Robimy to po mojemu.
To ja to
Usuń.
Co to za transformacja?
Eee...
<gasps> Tu można przejść.
Chodź zobacz, to MatraX.
Co?
Eee...
Aha.
Nie żeby coś, ale tu nic in- <laughs> innych, innych pomieszczeń nie ma.
Mamy wrzucać tu śmieci. Może mamy tutaj śmieci wrzucać.
Aha, to jest to już w ogóle już wybitnie.
Tak.
Okej. Um, ta mapa jest do kitu.
Może ta mapa jest na jakiś inny tryb i dlatego ona nie działa.
Będzie w złożonym odcinku.
Nie wiem. No to w takim razie y, idziemy do następnej mapki szybko.
Tak.
Jej. Pa.
Nawet, nawet dostałem dziesięć tysięcy. Jezus Maria, no dziesięć tysięcy, ale cały czas dostaję errory jakieś.
No ta mapa pewnie nie działa, nie jest zaktualizowana.
Te pomieszczenia są wcale puste. Nie da się przejść tam nawet po prostu.
No nie, kolizje zostały.
E, jesteśmy na mapie Awakening of e, ktoś tam. Dokładnie on.
Mhm.
Co to jest? pięć dwa cztery. Pewnie trzeba zapamiętać.
Tak.
Watching you. Coś się popsuło. Mogę stąd wyjść? Tak. To co?
Co to jest?
Co się dzieje? Enter the darkness.
Enter the darkness. Okej.
O, tu gościu siedzi. Don't open the door.
Dostałem koca.
A tu gościu nie żyje.
Jakiś gry psujący.
Znowu gościu nie żyje.
Hmm.
Tu nikogo nie ma.
Jak ty otworzyłeś to?
No, kliknąłem E.
<laughs> To aż nadto.
O, świetnie.
Uuu.
O. I boss.
Co to za procent?
O! Open the gate. Ale żeś otworzył tego gate'a.
Jaki tam był kod? pięć cztery jeden?
Co się stało? Halo?
Zamknię... Zamknięto cię.
Zamknięte jest.
Ups. E.
Jak ten kod się nazywał? Już zapomniałem.
pięć, dwa, cztery?
<laughs> To jest jakiś pentagram w ogóle.
pięć cztery jeden chyba.
Ej, chodźcie tu.
Nie.
Nie możemy.
Paki, to dzieje się. No to, na fa- to weźcie przez noclip dawać.
Drzwi są zablokowane.
Dobra. E, o, ramka. Masz. Jesteś w portrecie.
O.
Tylko nie, żeby nią zniszczyć.
Mhm. Ja jestem w pentagramie.
Wracaj tu.
Ja idę do tych drzwi, możemy się rozdzielić. To idź do innych otwartych drzwi.
Dobra.
To są ciemne drzwi, więc...
Tam. Po drugiej stronie. Po drugiej stronie. O, shit.
Tak, już mnie wyrzuciło z moich drzwi.
Wow, gdzie ja jestem? Na jakimś... W jakimś endzie minecraftowym.
Ja jestem w ciemności. Coś tu niby jest, ale prawie nic nie...
Jakieś pentagramy.
Co?
Jakieś trójkąty.
No, tu jest ten pocięty telewizor z pociętym gościem, ale ja nie mogę wrócić. On coś pokazuje.
Trójkąty muszę wszystkie połączyć ze sobą. Magiczne.
O, widziałem przez chwilę... Przez chwilę kogoś widziałem przez kamery.
O.
Podłączyłam wszystkie trójkąty.
Ktoś oddychał obok mnie.
Tu się coś... Tu się ściana przesunęła trochę.
Mam klucz! Mam klucz, mam klucz, mam klucz, mam klucz.
Okej, zobacz tu, czy wejdzie.
A ja nie mogę stąd wyjść. I gonna kill me.
Wejdzie ten klucz.
Nie mogę stąd wyjść, halo.
Gdzie?
Utknęłam w fontannie takiej śmiesznej trójko- trójkątowej.
No to wyskocz. A co robi ten guzik?
Stacja kontrol.
Eee, podłącza trójkąty do tego czegoś. Ale już nie działa chyba. Nie działa.
No działa, włączyło to. Ale coś...
Evil from prison. Coś tam,
A, odpowiednia kombinacja.
Będę trzeba w odpowiedniej kolejności.
coś tam pisze dziwnego po angielsku. Niech to przetłumaczy ktoś.
Ach.
Jakiś galaretowaty trójkąt.
<laughs> Który... Ale mogę się utopić w tym. Śmiesznie. Tylko trzy z czterech, czyli muszą być to trzy odpowiednie.
Dobra, to jeszcze raz tamto. Które włączacie?
Na pewno metalowy chyba będzie.
No, to jest drewniane. To jest metal. To jest ziemia. To jest woda.
To spróbujmy metal.
Ziemia, woda.
Ziemia.
Metal, ziemia, woda.
I co jeszcze?
Drewno nie.
No drewno chyba nie. Woda?
No to woda.
Drewno nie jest żywiołem. No i dupa nie działa.
Czwarte resetuje.
Potrzebujemy woda, metal i drewno.
To teraz bez wody chyba. Albo bez ziemi. Cholera wie. Nie no, ziemia zawsze jest.
On bla, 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 bla. Red from the Trinity Evil Steel. Hmm. Okej,
Dobra.
Steel has drifted.
czyli bez metalu.
Bez metalu.
Ziemia, drewno i woda. Przyroda.
Czemu zginąłeś?
To zginął.
Nie wypadłem z mapy.
Wracamy.
Wracamy?
No to idziemy tu teraz. Tu.
No, tak, że nam otworzyła.
Myślałem, że crowbara trzeba do tego, ale...
Uuu.
Skoro mówiłeś, że nie, to nie.
No nie, baranie nie używamy. Nie wolno.
Radioaktywna woda, jej!
Coś jest?
Wszyscy zginiemy.
Korek?
Co to za guzik?
Przyda się, idziemy z nim. A, patrz, tu jest ramka. I tutaj trójką musimy włożyć i pewnie kółko będzie jeszcze na środku. No właśnie.
E, kółko weszło, aha.
Mhm, myślę.
A tu? Byliśmy tu?
This metal feels... Um, coś tam, coś tam. Coś o metalu było.
Aha.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, a to jest paliwo.
Powrotem w domu.
<laughs>
<laughs>
Co to było?
Okej. Ja to tylko podniosłem. O, demon.
Stwory nie istnieją.
Cześć.
O. Ale ktoś mówi patroszu. Już.
O.
Okej. Okay. Ta.
Ale straszny obrazek.
U. E, Okej.
A.
Okay. Auto nie porwało.
No.
Zatrzymało się i pojechało znowu.
<laughs> Siema. Moje ciało jest więzieniem. O nie. Wypuśćcie mnie. A tu jest jasno.
No.
No. <laughs>
Dlatego trzeba się zabić. Żeby nie było więzienia.
E, część trójkąta mam.
Ten ogień nie pali chyba. Nie.
Nie, czemu mnie tu przeskakuje?
No, spadło mi.
Eee, wpadłem, ale nic nie dostałem w zamian.
A tepacie gdzieś?
Bezpiecznie tu jest, możesz skakać.
No nie, wróciłem tam, ja tam nie chcę. Przypadkowo tam wróciłem, niech ktoś zamknie te drzwi.
I dobrze. Bo ja mam część.
Ktoś wie, o co tu chodzi.
Czekajcie na mnie.
No ja jestem tu na tym głównym spawnie jakby. No, tu.
Tu ktoś jest.
Poczekaj na Dorotę.
Nie, ja jestem w mieszkaniu.
No a właśnie nie masz być.
Czekaj, idę już.
Tam fre.
Dobra, idę. Jestem tu, gdzie samochód nas potrącił.
No to dalej idź, cały czas prosto.
Po co mi ten bak?
Nie wiem, nie mam życia.
Nie chcę się tu.
I need H P.
Nie.
Idziemy? Idziemy. Nie, labirynt, dobra, to się rozdzielamy jakoś.
Labirynt pełno. Ja idę cały czas na lewo.
Jak ktoś znajdzie wyjście, to niech nie idzie dalej.
Dobrze.
Eee, to is locked. Znalazłem drzwi, które są zamknięte. I znalazłem obrazek.
Jest przejście, idźcie cały czas na lewo. A, to jest to. <laughs> Ale tak śmiesznie wyglądało.
Tak, to jest to przejście, które nie ma...
Takie czerwona mgła taka. Myślałem, że to koniec.
Chyba włączyłem jakiś agregat.
O, to może teraz te drzwi się otworzą. Nie, nic. Co to za muzyka?
Doszłam do czegoś, do jakiegoś urządzenia.
Where are you?
Szłam na lewo cały czas. Jak się spotkaliśmy tam, gdzie była ta mgiełka, gdzie myślałam, że już jest wyjście, to...
Aha. Ja szedłem cały czas na prawo i trafiłem na Dorotę.
Tak.
<laughs> Super.
O, jesteś tutaj.
<laughs>
Aha, czyli nie było wyjścia innego jednak, dobra.
A wy wyszliście już?
Nie.
Nie, jesteśmy przy tym panelu.
MatraX szedł prawą stroną, ja lewą i doszliśmy do tego <laughs> samego miejsca, więc chyba
A jak wygląda ten panel?
jakiś taki lat osiemdziesiątych.
Beżowe z kalkulatorem.
A, no to klikajcie.
Już. Zaświecił na czerwono.
No.
Drzwi chyba powinny działać.
Sprawdzę. Jestem przy nich.
Idę na lewo, na prawo.
Działają!
Ale to jest wyjście.
Prawą stroną idę.
Czekamy na MatraXa jeszcze.
E, prawą stroną idź, MatraX. Jak coś. Teraz. Chociaż w sumie to i tak nie ma znaczenia, jak on szedł z prawej, ja z lewej. Spotkaliśmy się.
Ej, co się stało? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś mnie przeteleportowało.
No a po co szłaś dalej? Mówiłem, nie idź dalej. No i teraz nie, nie mogę iść dalej.
Ja nigdzie nie. Ja nigdzie nie szłam.
Crossroad of Memories?
No nie stój, stój w miejscu. Czekamy na niego. No to poszłaś bez niego i teraz tutaj, teraz...
Nie.
Nie, nigdzie nie szłam.
Tak. Ruszyłaś się, widziałem.
<laughs>
Masz, jedz. A weź kijnij się, MatraX, zobaczymy, czy pojawi się u nas.
Hmm, dawaj mirror.
Bawiłem się w suficie.
A, to świetnie, to idziemy dalej.
Jestem w jakimś tunelu. Aha, jestem za wami.
O, mam. Mam ten.
Ja się nie ruszam, bo zaraz znowu ktoś ucieknie.
Mam kill, mam kill offa.
To jest łom.
Mam łoma.
Ja mam jeden z crowbarów. O.
Mam kołba. No i co to mi dało? Są guziki? Nie. Nie, chcę stąd wyjść. Aha. E, następne drzwi.
Tam jest. E? Mhm, ściszyłeś muzykę w końcu.
Potężny dźwięk wydaje. No i też wyłączę radio.
E powinno działać, ale...
A, co mam robić?
Może mnie zabijesz. Znowu jestem w suficie.
Co się dzieje? Wyjście!
Gdzie?
Góry! Sufit!
Hmm. To jak się tam <laughs> dostać?
<laughs>
O. Dobra, niech ktoś wskoczy na mnie.
Ale ja jestem tu, tylko... Nie da się.
Nie, bo to jest jakiś ten...
Już myślałem, że jakaś animacja się pojawi.
Muzyka się skończyła.
Zaczęła od nowa.
Co to za muzyka, ala telewizja trwam.
No wbijaj.
Nie da się.
Czekaj, no. Trzymam.
Ja stoję. W ogóle ta szafa się przesuwa, więc...
No wiem, dlatego nie przystoję w tamtą stronę.
Nic nie daje, ja tak jestem za nic.
Eee, czekaj, dam ci telewizor.
<laughs> Daj tyle.
Albo nie. Czekaj, gdzie jest telewizor? Halo.
No, rzuciłem go właśnie tam.
Czekaj.
Nie, jak ja na nim staję, to on postrzeliwuje spodem.
Kopnęłeś go.
Ale mogę tam wrzucić te... O.
O. <laughs> Wskoczyłem na ciebie.
O, świetnie, nic nie widzę.
Co jest? Co tu się dzieje w ogóle?
Kościół.
O, trumna. Red from the University of Earth, Death on to the World. To znów ten sam tekst.
Te kartki mamy zbierać czerwone chyba.
Tak.
Tak, wszystko co czerwone musimy ten.
Dopiero teraz się zorientowałem.
Dobra. Jak się wpadnie do wody, to to teleportuje z powrotem na górę.
Nie zwiedziałem jeszcze wszystkich labiryntów.
Żeby fajnie było coś widzieć.
Hmm. O.
Jakieś, jakieś ciała tu leżą. Widać, że to toksyczne miejsce.
Okej.
Jesteśmy w piekle. A nie, jednak nie. Co to za
Okay. O, broń.
Jesteśmy w Polsce.
Trabant. <laughs> Jeszcze gorzej.
O, idzie, patrz.
The darkness is all the light.
You are in Poland.
Ja chcę tą broń.
Zobaczcie. Na telewizji trwam.
No i gdzie ty idziesz?
No.
Porzucił nas, zostawił. Oszukał nas.
Zamknął nas ten, w kostce Polski.
Dokładnie.
O nie, najgorzej.
Zamknął nas w czterech kątach Polski.
Mm, mam zdrowie sześćdziesiąt dziewięć.
A ja nie wiem, czy mam ponad...
O nie, miasto zagłady. Warszawa?
Ho, ho, ho.
<laughs>
Ty Wrocławia nie widziałeś, jeszcze gorzej.
No, Chris jest fanem Łodzi.
Nie. <laughs> Nie, nigdy w życiu, fuj.
<laughs> Jak to nie?
Fujka. Nie, he.
Nie lubisz rusztowań?
<laughs> Nie, czu... tak, skaczę tak w Mario, kurde.
No. Niedziałające światła.
Dobra. To było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, do zobaczenia, patrzcie pan. Na razie.
Hello.
Narka.